Jeżeli chodzi o domenę i hosting, trzeba przemyśleć nazwę firmy. Jeżeli nazwa firmy, jeżeli firma będzie jednoosobowa, czyli jesteśmy sami dla siebie w swoim gabinecie, tutaj co jest dosyć duża dowolność, można w związku, no dla najprostsza wersja jest taka, że po prostu próbować znaleźć domenę pod swoim imieniem, nazwiskiem i nazwać się w ten sposób i to też będzie miało sens. Natomiast jeżeli prac-, planujecie pracę w spółce, w jakiejś praktyce lekarskiej wspólnej z kolegami, z koleżankami czy w grupie, wtedy jest warto rozsąd-, zastanowić się nad jakąś taką nazwą generyczną, żeby wszystkie osoby były objęte tą nazwą. Później wybieramy domenę, kolejny wybieramy pakiet hostingu. W najprostszej wersji wybieramy, pobieramy i zainstalujemy pakiet WordPress, czyli taką platformę, do której możemy tworzyć strony internetowe. To jest, to jest bezpłatne do pobrania i do zainstalowania i na końcu możemy zacząć tworzyć treści na strony i wpisy na bloga, jeżeli chcemy tego bloga uruchomić. Najprostsza wersja. I teraz tak, jeżeli chodzi o domenę, w skrócie powiem. Ja to jest oczywiście screen, są przykładowe z, z mojego hostingu, ale tutaj jakby no, chciałem tylko pokazać, zobrazować, jaka jest sytuacja. Domena powinna być w miarę możliwości krótka, jednoznaczna, żeby nie kojarzyła się z niczym niemedycznym albo niezwiązanym z medycyną, no bo wtedy może być myląca dla, dla ludzi. Najczęściej, jeżeli mamy możliwość, to warto wybrać domenę kropka P L, no bo ona jest taka najbardziej uniwersalna i najbardziej wzbudza respekt u, u pacjentów. Czasami warto też dokupić razem w pakiecie domenę regionalną i domenę E U. Na przykład w, mojej, w moim hostingu była taka promocja, pakiet trzech domen, razem, każda po złotówce, była domena kropka P L za złotówkę, domena kropka com kropka P L za złotówkę i domena E U za złotówkę i wtedy można było za trzy złote w tym pierwszym roku sobie wykupić. Zwykle jest tak, że domeny możecie kupić bardzo tanio, to typu właśnie złotówka, dziesięć złotych, tyle jest, taki jest koszt domeny. Natomiast jeżeli chcecie przedłużyć, tutaj jest, tutaj jest ten druga kolumna, często jest tak, że w hostingu, który używacie, czy u dostawcy, dostawcy domen, jest tak, że do, przedłużenie domeny na kolejny rok kosztuje znacznie już więcej niż złotówkę, a to są koszty typu właśnie za domenę kropka P L to jest dziewięćdziesiąt złotych, za domenę kropka com i net po pięćdziesiąt złotych. Takie tego rzędu są koszty. Bardzo fajną jest domeną, domena klinik, ona jest nowa dosyć, powstała niedawno. Jeden z moich kolegów założył taką klinikę stomatologiczną, która na-, nazywa się Better, w związku z tym ma adres internetowy better kropka clinic. Bardzo fajnie to brzmi, bardzo fajnie to wygląda i można to wykorzystać do, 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 do takich działań marketingowych bardzo fajnie. Natomiast ta domena no, już jest dosyć droga, bo ona kosztuje nie, niemal dwieście złotych. Sama domena i oczywiście przedłużenie też podobne, podobne kwoty, więc tutaj już troszkę większe koszty z tym związane, ale bardzo medycznie patrząc, bardzo sensowna nazwa. Hostingi. Zwykle hostingi też nazwa nie jest to jakaś duża, to jest zwykle duży wydatek. W promocji ja mam akurat taki pakiet Kiwi, czyli taki środkowy, to to jest dziesięć gigabajtów przestrzeni na dysku takim szybkim S S D N V M E. W pakiecie takim promocyjnym kosztuje to na początek trzydzieści tam siedem pięćdziesiąt, natomiast później przedłużenie na kolejny rok kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. To są tak tego typu koszty. To, co jest bardzo ważne, pamiętajcie, jakbyście wybierali hosting dla swojej strony internetowej, żeby była taka dopiska Let's Encrypt. Let's Encrypt to jest pewien rodzaj kodowania, który zapewnia certyfikat bezpieczeństwa dla strony. Jeżeli pacjent wpisze w wyszukiwarce wasz stro-, adres strony internetowej i wejdzie na tą stronę, to tak jak na stronę banków, będzie miał na, w górnym lewym rogu przy nazwie strony zamkniętą kłódkę, czyli Poinformuje go przeglądarka, że ta strona jest bezpieczna i że może bezpiecznie używać. Jeżeli tego certyfikatu nie będzie, on jest w wersji bezpłatnej tutaj w tym, w tych dome-, w tym hostingu, jeżeli tego nie będzie, no to będzie kłódka otwarta i będzie miał ostrzeżenia z przeglądarki, że ta strona jest niebezpieczna i żeby uważał na, na jej zawartość. No trochę brzmi to strasznie, że na stronie lekarza będzie ostrzeżenie o, o niebezpieczeństwie strony, ale to jest bardzo istotne, żeby, żeby o tym wiedzieć. To, co jest ważne, to są bezpłatne, zwykle transfery są bez limitów, jest dowolna ilość skrzynek mailowych i stron, także możemy tutaj właściwie wszystko umieścić, co chcemy i tak, taka wielkość dziesięć gigabajtów myślę, że w internecie w zupełności wystarcza, tutaj więcej nie trzeba i te koszty, tak jak mówię, tak to się mniej więcej wygląda, przedstawia. <clears throat> Teraz tak.